Spoglądamy na najnowsze dane GUS. No i zgodnie z prognozami inflacja rok do roku, a przepraszam, PKB rok do roku wyniósł 3,7%, tak? Więc nie pozostaje nam nic innego, drodzy Państwo, jak tylko przenieść się do rozmowy. Aleksandra Świątkowska, ekonomistka Banku Ochrony Środowiska ze mną. Witam Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Aleksandro, PKB na poziomie 3,7%. Przypomnijmy zgodnie z prognozami, co te dane dla nas oznaczają? Spodziewała się Pani lepszego wyniku? Bo czytałam dzisiaj analizy i były osoby, byli eksperci, którzy mówili, że może być nawet lepiej.
Nie, my akurat jesteśmy po tej stronie ciut zaskoczonych pozytywnie, delikatnie, ale jednak pozytywnie. No oczywiście, co zawsze musimy mówić przy tych danych flash, nie znamy struktury, to troszeczkę jakby utrudnia analizę, jeśli nie wiemy, jakie kategorie, jak się zachowywały, ale generalnie możemy mówić, że na pewno gospodarka nie słabnie, a raczej stopniowo, stopniowo rośnie nieco szybciej. Ten taki optymizm, że nie mamy tu jeszcze do czynienia z jakimś takim silniejszym przyspieszeniem, no to bym zwróciła uwagę na te dane kwartalne oczyszczone z sezonowości, czyli te, które nam pokazują, co się dzieje z kwartału na kwartał, czyli nie wpływa na to, co się działo przed rokiem, tylko są to te bardziej takie też łatwiejsze troszeczkę w analizie dane. I tu wzrost PKB to jest 0,8, czyli bardzo podobnie do tego, co się działo w pierwszym i drugim kwartale. Czyli biorąc te dwie informacje, byśmy właśnie wskazywali, że gospodarka rośnie stabilnie, leciutko przyspieszając.
No i teraz jak to będzie oddziaływać na nas, na Polaków, którzy idą do sklepu, robią zakupy, którzy faktycznie funkcjonują w tym państwie?
Wzrost gospodarczy na poziomie 3,5, 3,5 plus, no to jest to taki, tak jak powiedziałam, bardzo stabilny wzrost gospodarczy, bez zagrożeń dla rynku pracy. Oczywiście na naszą sytuację z punktu widzenia konsumenta jeszcze musimy zobaczyć, co nam się dzieje w konsumpcji prywatnej. No tu my zakładaliśmy, że będzie to czynnik raczej hamujący tę dynamikę wzrostu, ale tu też uspokajając po tym, jak w drugim kwartale ten wynik bardzo, bardzo mocno zaskoczył. Raczej taki wzrost na takim poziomie jest efektem stopniowo przyspieszających inwestycji, na to mamy nadzieję. Było bardzo dużo, dużo zamieszania, jeśli chodzi o tę kategorię, praktycznie od czwartego kwartału, czwarty, pierwszy, drugi, duża zmienność. Natomiast patrząc trochę na inne dane, na wykorzystanie środków unijnych, na wydatkowanie na przykład środków publicznych, no tu raczej możemy powiedzieć, że ten taki cykl inwestycyjny stopniowo, stopniowo przyspiesza. Dla nas konsumentów oczywiście Też bardzo istotna informacja, powinna stabilizować rynek pracy i tu w tym kontekście koniunktury uspokaja.
Mhm. Co może tak naprawdę w tym momencie sprzyjać polskiemu PKB? Bo są osoby, są analitycy, którzy mówią o między innymi kwestii związanej z usługami, ale co jeszcze?
Ja bym powiedziała tak, tym najważniejszym dla nas teraz motorem wzrostu, który zaczniemy mocniej czuć i zaczynamy w drugiej połowie tego roku, to są właśnie inwestycje. Jednak tutaj ten wątek takiego kalendarza, nazwijmy to kolokwialnie, wydatkowania środków unijnych jest bardzo istotnym czynnikiem, który wpływa na naszą koniunkturę i tu naprawdę dużo, dużo, dużo informacji, badania też koniunktury przedsiębiorstw, ich nastroje w tej jakby grupie wskazują właśnie, że ten motor zaczyna coraz silniej działać i pewnie będzie działał. Biorąc pod uwagę, że na rynku pracy już od kilku kwartałów my mówimy o takiej bardzo stabilnej sytuacji. Z jednej strony no już nie ma tego efektu rynku pracownika, bardzo wysokiego tempa wzrostu płac, bardzo wysokiego wzrostu zatrudnienia, bezrobocie jest stabilne, pomijając wątki regulacyjne, ale właśnie tak koniunkturalnie jest stabilnie, no to wydaje się, że wciąż na takim solidnym, ponad 3% poziomie pewnie rośnie konsumpcja prywatna i takim najważniejszym znakiem zapytania na przyszłość, no to jest właśnie eksport.
Mhm.
Jak po tych perturbacjach handlowych, jak się kształtuje nasz eksport, bo naprawdę nasz przemysł potrzebuje trochę tego ożywienia zagranicznego i właśnie wzrostu eksportu.
Pani Aleksandro, zatem co przed nami? Czego spodziewać się po kolejnym kwartale, czwartym kwartale? No i oczywiście, co może nas czekać na początku przyszłego roku?
W samym czwartym kwartale tu raczej byśmy oczekiwali utrzymania tej dynamiki PKB, powiedzmy w okolicach 3,5%. Nawet może to być wynik niższy niż w trzecim kwartale, tu bardziej te efekty bazy, ale nie dużo, tu raczej stabilnie. Jak patrzymy na proces tego uruchamiania, to zawsze dość, dość wolno postępuje środków unijnych i projektów inwestycyjnych, to raczej tutaj ten taki najważniejszy punkt kulminacyjny to będzie przyszły rok, czyli w naszej ocenie wzrost rzędu około 4%, to my raczej możemy zobaczyć w przyszłym roku właśnie licząc na to, że te inwestycje wzrosną jeszcze szybciej i zakładając, że jeśli chodzi o wątek eksportowy i przemysłowy, to tu też będzie ta sytuacja powoli się stabilizowała. Tu jesteśmy ostrożni, ale też właśnie zakładamy, że będzie troszkę spokojnie, troszkę lepiej.
Mhm. Pani Aleksandro, pytałam o to, co te dane oznaczają dla wszystkich obywateli, a teraz pytanie, co te dane oznaczają dla przedsiębiorców przede wszystkim, tak? Wszakże mamy poranek przedsiębiorcy.
No, na pewno jest to informacja pozytywna jakby, bo wciąż raczej od początku praktycznie roku my wskazywaliśmy raczej na obawy dotyczące koniunktury, głównie w wątku właśnie tych zawirowań w polityce handlowej. No możemy powiedzieć, że po trzecim kwartale polska gospodarka trzyma się stabilnie pomimo naprawdę solidnego wzrostu niepewności. Oczywiście też jest to związane z tym, że i za granicą ten wzrost jakby nie spowolnił tak silniej, jak można by się było tego obawiać, więc zakładając, że już po tych kilku latach ciągłych niesamowitych perturbacji, zakładając, że nic takiego się nie wydarzy, no to raczej właśnie mamy nadzieję na w końcu nieco więcej stabilizacji w tej aktywności. Ja myślę, że dla przedsiębiorców to jest najistotniejsze, mniejsza zmienność.
Jeszcze pytanie, co te dane mogą oznaczać między innymi dla Rady Polityki Pieniężnej? Czy one mogą wpłynąć na przykład na decyzję dotyczącą stóp procentowych?
Co do zasady, lepsza koniunktura to jest raczej argument przeciwko obniżkom stóp, ale też patrząc na decyzję Rady i na całą komunikację, jednak widzimy wyraźnie, że najistotniejsze dla Rady są bieżące tendencje inflacyjne. Tu też wzrost nie jest na tyle dynamiczny, żeby tutaj wskazywać na jakieś ryzyko wzrostu inflacji, więc wydaje mi się, że one będą neutralne, a i tak kluczowe, na przykład z punktu widzenia grudniowej decyzji Rady Polityki Pieniężnej, to i tak kluczową informacją to będzie ten flash i ta wstępny odczyt inflacji w listopadzie, który poznamy na przełomie miesiąca, pod koniec listopada.
I tu stawiamy kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję Pani za rozmowę. Aleksandra Świątkowska, ekonomistka Banku Ochrony Środowiska, była moim gościem. Pani Aleksandro, dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.